Cześć kochani, witajcie serdecznie na odcinku, którego miało nie być w sumie, bo em, rano myślałem, co będę drapał, nie? Krzyżówkę X X L i na dobry rok plus e, dużego lotka i krzyżóweczkę, ale mam przecież jeszcze zdrapeczki od naszych kochanych dziewczyn. Mam dwie szwajcarskie. Policzymy, ile to będzie. dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa złote. No, może akurat coś wpadnie jeszcze. Mam nadzieję, że jutro już ten pakiet z zdrapkami przyjdzie i odcinek pojawi się dopiero wieczorem, a czy po południu. Um, będzie dłuższy, bo damy krzyżówkę, ekstra linię, super linię, no co tylko tam będzie. Mega pensja oczywiście. Tutaj mamy Vivę i wygrywa księżyc, kwiat, śnieg, czapka i parasol. Mamy lornetkę, delfina, buta, mapę, drzewo, znak, ziemia, piorun, piorun, <laughs> piorun, piorun, kaktus, kotwica, dom, chmura. No ale patrzcie, nie ma tego, co, czego my szukamy. Ostatnia lampa, no i zdrapka jest niestety pusta. Teraz e, podrapiemy sobie podium, zobaczymy, który numer wygra, albo i nie. Pierwszy jest trzy. O, dzisiaj mamy łyżwy. Jeden, sześć, szósteczka kolejna, następna szóstka, jedynka, szóstka i się pewno zatrzyma, jedynka, no, trójeczka, a jak piąteczka, trójeczka, trójeczka, dwójka, dwójka, czwórka, jedynka, szóstka, jedynka, dwójka i trójka. Niestety podium szwajcarskie puste.
No to drapiemy. Uśmiechnij się. Nie drapałem jeszcze. No ale może się uśmiechnę. Zobaczymy. Potrzebujemy trzech identycznych symboli. Zobaczymy, co tutaj nam dadzą. Co to jest? Mikrofon? A nie klapek. Wi-, e, cytryna. Woda i palma. A tutaj mamy jeszcze do zdrapywania klapek i woda. No niestety, uśmiechnij się, puste. Teraz czas na kasę. Ok, trzy takie same kwoty. No i drapiemy. Jeden złoty, dwa, sto, jeden. O, mamy jeden złoty. Mamy jedynkę. Fajnie. Teraz lotek i tutaj musimy znaleźć słonia. Dobra. Ok, dwa razy słoń, podwójna wygrana. Tutaj jest wiewiórka, a nie, to jest królik. Tutaj jest krab. Taki krab wielki, że wszystko zasłania. Owca. No i mamy słonia. A wygrana to dwa złote. No, no, no. Małe zdrapeczki, ale jakie, patrzcie, dające. Wabank. Okej. Dobra. Moją liczbą jest dwadzieścia. Tutaj mamy siedemnaście, trzynaście, jedenaście, osiemnaście, dwanaście i szesnaście. Tu jest pusto. Szczęśliwe siedem. Zacznę od bonusa, żeby go nie zap-, nie, nie zapomnieć. Księżyc zamiast podkowy wygrywa dwadzieścia osiem i trzynaście, dziewiętnaście, dwanaście, piętnaście, trzydzieści, szesnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery i ostatnie jest jedenaście. Tu jest pusto. Teraz pensja.
Wygrywające liczby to sześć i siedem, ale się ułożyło. Pierwsze mamy trzydzieści dwa, osiem, osiemnaście, dziewięć, pensja i dwadzieścia sześć. W pensji pusto. E, super siedem, siedem, siedem. Drapiemy, szukamy czarnej albo niebieskiej siódemki. cztery, dziewięć, pięć, trzy, dwa, sześć i osiem. Ani czarnej, ani niebieskiej niestety. Kocur i deszcz pieniędzy za dwa złote. Bierzemy się za chwilę za krzyżóweczkę. Wygrywające liczby to dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. Pierwsze mamy czterdzieści cztery, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści pięć i czterdzieści pięć. Pusto. Deszcz pieniędzy. Szukamy, e, pliku albo parasolki. Drapiemy arbuz, chmury, cytryna, ananas, balony, prezent, palma, koniczyna, co to jest plecak? Plecak i, i róża. Pusto. Krzyżunia za trzy złote o numerze pięćdziesiątym ósmym i jedziemy. Pierwsze jest E, izoterma, koblencja, stres. Następnie jest I, siklawa, biodro, izoterma, Zofia, B, izba, koblencja, biodro. Dalej mamy N, koblencja, dno, tandem, rysownik. Ale się tam tłuką, no, na górze. Dalej mamy R, right, jar, lord, gardno, stres, Kolejne mamy T, tandem, stres, izoterma, O, rysownik, ukos, lord, biodro, osa, klosz, Zofia, gardno i sok, C, Koblencja, A, jar, izba, siklawa, osa, Juda, Koblencja, tandem, F, Zofia, W, siklawa, rysownik. Dalej mamy J, powstaje jar, Juda, M, tandem, L, klosz, lord, Y, rysownik, K, Koblencja, Koblencja się ułożyła, klosz, ukos, rysownik, sok, siklawa, no jakby S wpadło, U, ukos, Juda i ostatnie mamy G, gardno, jest pusto. Duży lotek o numerze dwudziestym ósmym. Drapiemy. Powiem wam, że tej zdrapki nie za bardzo lubię, bo taka jest niezbyt taka do drapania. Człowiek się zapomnie i albo źle przeczyta wygrane liczby, linie, albo to, albo tamto. Szału nie ma. Dobra. osiemnaście, dwadzieścia sześć mamy, trzydzieści dwa nie mamy, trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści dwa nie wystarczy, osiem, dziesięć, dziesięć mamy, dwanaście nie mamy, piętnaście nie mamy, szesnaście i czterdzieści dwa, siedem, dwadzieścia sześć jest, trzydzieści sześć nie ma, nie ma w ogóle trzydziestek, czterdzieści dwa jest, czterdzieści pięć nie ma i czterdzieści osiem, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, trzy, cztery, trzynaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści i czterdzieści. sześć, dziesięć, o, to już zdrapiemy. Jak już się zdrapały te kontrolne, to już wiadomo, że nic nie będzie. Albo główna wygrana, to w to wątpię. Dobrze, teraz tutaj mamy dobry rok o numerze piętnastym. Rano była dycha w bonusie. W styczniu dziesięć i pięćset tysięcy, w lutym dwadzieścia i pięćdziesiąt, marzec dziesięć i sto, kwiecień dziesięć tysięcy i sto, maj pięćset tysięcy i dwieście, czerwiec pięćset i dziesięć tysięcy, w lipcu pusto, w sierpniu pusto, wrzesień też pusty, październik również, listopad pusty, grudzień pusty, w premii płatek, a w bonusie żołnierzyki. Pusto. Krzyżówka X X L o numerze szesnastym. Pierwsza literka to O. Episkopat, Rosa, Lody, Doktor, Rokoko, Don, Nagroda, Nos, Idiom, Sowa, tu jest Nobel, Opad, Harmonia, no i się O się wykończyło, Y, tu mamy przyjazd, regaty, tutaj są lody, dryf, tu jest ryga, dynamika, mhm. C, Han, tu jest Chorwacja, Scheda, duch, Lednica i to by było na tyle. Z, Teza, Przyjazd, Zagrzeb, Zeus, tu jest Herszt, Szczypce, Grzejnik, tutaj Z, Z nie widzę, Episkopatska, Kra, Lidzbark, tu jest Kleks, doktor, doktor Kleks. Tutaj mamy Nikaragua, Nike, Dynamika, Rak, A, Adela, Fama, Rosa. Tu mamy przyjazd, Ada, Jar, Zagrzeb, Regina, o Regina, pozdrawiamy Reginę, Lidzbark, Kra, San, Scheda, Nagroda, Sowa, Chorwacja, Drab. Tu jest Malaga, Ryga, Waga, Adam, Opat, Harmonia, Dedal, Dynamika, Rataj, Lament. Tak, w lamencie wydaje mi się, że A to było ostatnie. P, Episkopat, Przyjazd. No tutaj więcej nic nie ma. Tutaj mamy szczypce. Tutaj P nie ma. L, Adela, Lidzbark, Clown. Tu jest Elf, Kleks, Nobel, Lament, Malaga, Dedal, Iksuś. Przy okazji Iksusia zdrapiemy. U. Zeus. Clown. Tutaj mamy grunt. Tutaj jest duch i tu jest Vox z X-em. Udo. Nicaragua. B. Lidzbark. B nie szaleje. Patrzcie, w drugiej B jest tylko w drabie. Tutaj mam Nobel z B. No i to na tyle. T. Episkopat. Teza. Gitara. Tutaj mamy regaty. Tu jest doktor. Grunt. Herszt. Opat, ale P było. No to mamy tutaj w trzeciej, patrzcie, pierwszy wyraz dopiero. No dobrze. W. Drzwi. Tu jest sowa. Tu jest waga. H. Herszt bonusowy. A tutaj H mamy w Hanie. Tu jest duch. Scheda. Harmonia. I. Episkopat. Lidzbark. Drzwi. Regina. Grzejnik. Idiom. Tutaj mamy Nicaragua. Dynamika. Nike. Harmonia i Gil. M. Fama.
Tutaj jeszcze mamy H niezdrapane. Tutaj mamy idiom z M, no tylko jeden wyraz. Tu jest Adam, lament, dynamika, harmonia, Malaga. Już tą wygraną widzę. E, episkopat. Tu się tworzy teza, pierwszy wyraz. Regaty, Regina, Zagrzeb, Zeus. Tu jest grzejnik, szczypce, scheda, kleks, Nobel, lament, Nike, Ner. Tutaj mamy w tym hersie, ale nam nie starczy już na bonus. I R. Przyjazd, Jar, drzwi, Zagreb, Lidzbark. Tu się tworzy drugi wyraz kra, gitara, grzejnik, grunt, dryf, Chorwacja, Rokokokokoko, doktor, drap. Tu jest safari, harmonia, ner, Nikaragua, Irak. Mamy raka i opata tutaj. Hmm, tutaj to nie zdrapane, ale tak się nic nie tworzy, bo nie ma J. Tutaj mamy razy dwa. Tu się ułożyło rokokoko i nic więcej chyba. W bonusie byłoby pięćdziesiąt złotych. No i trzy różne kontrolne. Tak jest, kochani. Kończymy dzisiaj z wynikiem trzech złotych. No, szał pał normalnie. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się na popołudniowym jutro z no, ilością godzinną na drapanie zdrapek. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.